Witam ponownie. Zobaczcie, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić takie pyszne bułki drożdżowe. Wspaniałe na śniadanie i nie tylko. Są bardzo pulchniutkie, delikatne. Tak wyglądają. Utrzymują świeżość przez kilka dni. Gwarantuję. Zapraszam do oglądania mojego filmu. Do ciasta drożdżowego potrzebujemy. Tutaj jest letnia woda. Do wody dodaję suszonych drożdży oraz cukier. Wszystko mieszam. Dodaję sól. Dodaję też mąkę. Dodajemy też jajka oraz roztopione masło. Możemy użyć margaryny zamiast masła. I wszystko dokładnie mieszam. Składniki e, wymieszam używając robota kuchennego. I tak wyrobione ciasto wykładam na stolnicę. Jak widzicie, ciasto jest bardzo dobrze wyrobione. Będę teraz formować bułeczki. Robię to w ten sposób.
I taką bułeczkę kładę. Tutaj mam brytwankę wyłożoną papierem do pieczenia i tak wyrobioną bułkę układam na brytwankę do wyrośnięcia. I tak przygotowane bułki odstawiam do wyrośnięcia. Oczywiście przykrywam ściereczką. I tak wyglądają bułki po wyrośnięciu. Tutaj mam jajko, które teraz roztrzepię widelcem. Robię to w ten sposób. I tak przygotowanym jajkiem będę smarować bułki. Robię to w ten sposób. I tak przygotowane bułki będę piekła w piekarniku. Piekarnik jest nagrzany na dwieście stopni. Pieczemy bułki około dwunastu do piętnastu minut. I tak wyglądają bułki po wyciągnięciu z piekarnika. Są złociste, jak widzicie. Są bardzo pulchniutkie. A teraz przekroję. Tak wyglądają w środku. Bardzo pulchne, delikatne. A ja już się z Wami na dzisiaj żegnam. Z góry serdecznie dziękuję za subskrybowanie mojego kanału i za łapkę w górę. Do zobaczenia i smacznego życzę.